Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii InfraSpace. Tak, pamiętacie, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy wydobycie, mianowicie wydobycie właśnie aluminium. Nasze kopalnie powstały właśnie na tym konkretnym biomie, bo na tym biomie właśnie występuje złoże aluminium, tak więc nasze kopalnie już tutaj powoli pracują. Inna sprawa jest taka, mianowicie w końcu się dowiedziałem, a raczej razem z wami się dowiedziałem, jak naprawić nasz statek kosmiczny, a do tego potrzebujemy konkretną technologię, mianowicie odbudowa statku kosmicznego, a mianowicie Spaceship Construction. Więc tutaj potrzebujemy właśnie zielone pakiety. I tutaj właśnie widzę, że wy macie problem z ropą naftową, ale to może dlatego, że jest... Nie, na pewno jest problem z żywnością, to na pewno, już to widać, ale ropę naftową produkujemy w dość dużych nadwyżkach, więc po prostu problem z transportem. Ale to da się później to załatwić na spokojnie, wystarczy, że zaczniemy produkować właśnie te nowe pakiety badawcze, czyli zielone. Przez ten czas właśnie technologia się zbadała, ale zanim my w ogóle coś tutaj zrobimy, to najpierw postawmy nową podstawową farmę, abyśmy zwiększyli troszkę produkcję żywności. W ogóle tak... No, strasznie dużo tutaj ciężarówek jeździ tędy, niestety. No i też jak pamiętacie, w poprzednim odcinku powstał tutaj wielki park miejski i dzięki temu nasza cywilizacja, no raczej nasze miasto troszkę bardziej się rozszerzyło, czy też bardziej się powiększyło. Ale dobra, zobaczmy tak, po pierwsze, czy ja wszystko produkuję to, co jest potrzebne na zielony pakiet badawczy? W sumie dobre pytanie. A więc tak, potrzebujemy chemikalia. Chemikalia są produkowane. Potrzebujemy niebieskie pakiety, które też produkujemy. Potrzebujemy piasku. Mam go. I potrzebujemy aluminium, które też produkuję, więc tak naprawdę wszystko posiadam. Więc mógłbym teraz postawić tutaj dwa zakłady po tej stronie. Jeden i drugi. Tylko jeszcze tutaj dodamy duszkę. O! I tak to będzie wyglądać. A więc dobra, to już pracuje. Nie mamy prądu, czyli musimy zbudować nową turbinę wiatrową. W jakimś takim miejscu, gdzie będziemy mieli wydajność sto procent, czyli na przykład może tutaj. Kolejna turbina i jeszcze jedna, żebyśmy mieli jak największą nadwyżkę prądu. Dobra, na razie tyle mi to wystarczy. I dobra, to już będzie pracować w miarę. Czy czegoś nam brakuje, czy musimy czegoś więcej wyprodukować? E, według statystyk nie ma takiej potrzeby, a jak tam nasze chemikalia? W ogóle te chemikalia, one po-, powstają z niczego. Więc ciekawe.
Nie, chemikalia mamy na spokojnie. Ile ja produkuję tych pakietów? Wow. Bardzo malutko. Oj, bardzo mało ich produkuję. A to może dlatego, że... A, chyba dlatego. No teraz to już będzie pracować. Wiecie co, ja chyba jeszcze takie dwa zakłady bym postawił. Od produkcji pakietów badawczych. Bo z tego co widzę, produkcja idzie bardzo powoli. E, pakiety badawcze były tutaj. No, o dziwo. Faktycznie, bardzo długo to się robi. Tylko tak, teraz potrzebuję chemikalia, bo ich mam mniej. Mniej ich produkuję niż właśnie potrzebuję. A ich potrzebuję znacznie więcej, więc potrzebuję nowe zakłady, aby powstały. O, proszę bardzo. Chyba teraz już jest tutaj idealnie, jeśli mowa o stan produkcji. Tak. Czyli dobra, wszystko mamy. Bardzo mnie to cieszy, ta sytuacja. Czyli w końcu rozpoczęliśmy właśnie produkcję zielonych pakietów. Tutaj brakuje wody. Ale dobra, w pierwszym kierunku idziemy badać sieć rurociągów, bo to będzie bardzo ważne. Więc dlatego w pierwszym kierunku idziemy w tym. Zbadać sieć wodociągów, abyśmy zmniejszyli ten ruch uliczny, bo na razie masakra. Dosłownie masakra. A na pewno to bardzo pomoże sytuacja. Ale na razie musimy poczekać niestety, aż rozpoczną się badania. A niestety jeszcze nie rozpoczęły się, bo musi dojść tutaj dostawa dokładnie aluminium. Aha, ciężarówki już jadą z dostawą. No to dobrze. Niech jadą jak najszybciej. Też oczywiście można później ulepszyć te drogi bardziej, czyli mianowicie, żeby te drogi były lepszej jakości, czyli to się równa mianowicie, że nasze pojazdy osiągają większą prędkość. A pierwsza taka droga to jest właśnie betonowa. A później możemy stworzyć sieć autostrad, czy też nawet superautostrady, albo też i nawet sieć kolejową, czyli pociągi. No nawet i szyb-, ultra szybka kolej. Więc tak to się prezentuje. A jeszcze zobaczę tak na przykładzie tutaj, bo co ja tutaj zdobędę za rury. Rura od tlenu, od wody i jeszcze od ropy naftowej. Okej, a tutaj mamy po prostu zbiorniki. A tutaj możemy wydobywać metan, aby dostarczać go do elektrowni. A jak dobrze pamiętamy, metan występuje w obszarze wys-, wyschniętej rzeki, czyli właśnie w tym.
No nic. No, tutaj mamy oczywiście ten uran, a tutaj mamy iryd i mamy braki. Głównie braki wody. Dlaczego? Hmm, może dlatego, że tak ledwo produkuję na pulsie wodę. A skoro tak, to chyba bym dał nowe zakłady od produkcji wody. Może nawet bym dał tutaj. Czyli tak to bym skręcił. O. Nie podobały mi się właśnie te braki, dlatego też bym troszkę zwiększył produkcję. Tylko czy tutaj jest potrzebny prąd? No, będzie jednak potrzebny. Dobra, mamy to. Czyli woda już się produkuje. W znacznie większej ilości. Ale oczywiście można to poprawić bardziej poprzez postawienie typowej sieci, czy tam właśnie kopalni, czy sektora wydobywczego wody. Czyli z wód powierzchniowych. Czy tam głębinowych, przepraszam, głębinowych. Czyli to jest w kategorii, no tutaj, ekstraktor wody. No, nasze badania powoli trwają. To dobrze. Wielka dostawa aluminium też już jest. Dobrze, niech to właśnie funkcjonuje w miarę. E, czy ja coś tutaj zrobiłem? Aha. To ciekawe. Czyli może mógłbym to tak poprawić, chociaż chyba nie do końca. Hmm. Bardzo dziwne się stworzy, stworzyłem drogę. Może bym to poprawił? Jeśli mogę to kliknąć. Matko Boska, co to za mutant mi wyszedł? Czy żeby to normalnie się tykało, tak jakbym chciała, ale dobra. Okej. Coś dziwnego mi wyszło, oj, bardzo dziwnego.
Co tu się dzieje? Tu się dzieje, że nic się nie dzieje. O! A to chyba nie jest fajne, że tak leci prosto w produkcję wody. No i że jest taki korek przy okazji. Ja, dlatego ja potrzebuję tą sieć wodociągu, bo zobaczyć, co się dzieje. A jeszcze rury się badają, niestety. Więc jeszcze musimy poczekać. Więc w sumie dzisiejszy materiał będzie bardziej skupiony pod tematyką właśnie zbudowania sieci wodociągów. Oho, już domek stracił poziom, bo właśnie brakuje wody. Jakimś cudem. Chociaż nadwyżkę wody mamy dość dużo. W końcu. Mamy to. A więc tak, to tutaj się odblokowało i w pierwszej kolejności oczywiście badania pod produkcją wody. Oczywiście to dość dużo kosztuje stali, ale na szczęście mamy fajny zapas tego materiału, więc to nie będzie żaden problem. Ale dobra, najważniejszy etap w tym odcinku jest za nami, czyli mianowicie sieć wodociągów. Jeszcze tak tutaj połączę, bo nie wiem, co tutaj potrzeba. Ale wiecie, zawsze to już będzie w zapasie. Dobra, czyli to mamy. Kolejna sprawa to może będzie sieć produkcyjna właśnie oleju. Co się stało? Przepraszam cię bardzo, ale teraz to już raczej powinno normalnie pracować, wiesz? Co jest? To ma jakąś przepustowość? Nie. No to niby dlaczego to nie pracuje tak, jakbym chciał?
Co ty robisz go? Czy to może normalnie pracować, czy nie? Co jest? Underwater extraction? Może po prostu tutaj postawię taki, nie wiem, główny budynek. Dobra, teraz będzie tak, oxygen. Mam zbyt duży, mam problem z prądem. Co ciekawe. O, bardzo duży problem mam z prądem. Hmm. Ciekawe, dlaczego miałem taki nagły skok energetyczny. O, jak miło, że w końcu jest to dostarczane. Normalnie. Dobra. Może po prostu musiało się to przetransportować w rurze. Czy jakoś tak to zrozum- mam zrozumieć? Dobra, czy coś tutaj jeszcze mamy potrzebne do tlenu? Bo jeśli nie, no to mógłbym spokojnie to dać prosto w miasto. Tą całą sieć właśnie tlenu. Hmm, dobra, widzę, że to już się poprawia. No to ostatnia sieć wodociągów, jaką możemy dać, czy tam sieć rur, to jest właśnie ropy naftowej. No, ropę naftową to na pewno nie muszę dać do miasta, bo to nie wymagają.
I może jeszcze takie jedno połączenie w razie co. O, i tak to zrobimy. Czyli z tego co widzę, chociaż nie do końca, bo jeden budynek nie jest podłączony. Dobra. Teraz już chyba jest wszystko podłączone tak jakbym chciał. No, od razu lepiej. Zobaczcie też, że zmniejszył się ogólnie ruch uliczny. Poprzez to, że to ulepszyliśmy. Czy jest znacznie lepiej? Jak tam produkcja elektroniki? A, mikrochipy. Komputery. A gdzie jest sprzęt A G D? Tutaj. O! Sprzęt A G D by się przydało. Wyprodukować więcej. Co on wymagał? Wymaga oczywiście elektroniki. Elektronika wymaga żelaza i miedzi. Chyba, chociaż nie, będę miał problem z miedzią. Czyli kopalnia miedzi musi zostać postawiona nowa. A zróbmy tak jakoś dziwnie. Chociaż dobra, dobra, to będzie nawet i tak pracować. Czyli troszkę to dałem. Tak, właśnie potrzebuję ten mikrochip, zaraz właśnie ten sprzęt A G D. I to troszkę większej ilości bym potrzebował. Chyba to zróbmy tak, tutaj zrobimy tą drogę nową. Elektronikę. I mógłbym teraz dać to. Tylko czy nie będę potrzebował więcej plastiku? Chyba nie. Chyba jeszcze to będzie pracowało normalnie. Ale może bym wyprodukował troszkę więcej tych mikrochipów, szczerze mówiąc. Czyli dałbym jeszcze jeden taki zakład. O, i tak to możemy załatwić. Niestety oczywiście znowu mi brakuje troszkę tego prądu. Ale to może w następnym odcinku zbadamy kolejną technologię, czyli ulepszone łopaty turbin wiatrowych. Ale to tylko pozwoli dzięki temu, że mogę postawić bliżej.
Hmm, dobre pytanie. Co ja bym chciał tutaj? Trochę jeszcze racji żywnościowych bym dodał. Nie jakoś specjalnie dużo, ale tylko troszkę. A mianowicie tyle, tylko czy jest tutaj wodociąg? Jest, dobra. O, już nie mam prądu. Już prądu nie mam. Hmm, mogłem gdzieś jeszcze tutaj? Tak, mogłem tak wzdłuż tego. Albo wy nie macie prądu, bo... Aha, bo tak. To już czekaj go, zaraz to załatwimy. A i to tam mógłbym mieszkania tak postawić od razu. Więc troszkę bardziej powiększymy populację. A jak tam rury? E, to jest rura od wody, ale to nie jest rura od e, tlenu. No, teraz już jest lepiej. No ale dobra, ogólnie powiem wam to, że to pięknie teraz wygląda. Jak to tak poprawiliśmy tą sytuację, jeśli mowa właśnie o ruch uliczny. No i oczywiście sam progres produkcyjny, czy wydajność produkcyjna bardzo mocno się zwiększyła w naszej kolonii dzięki temu. Tylko dlatego, że postawiliśmy właśnie tą sieć wodociągów, czy też po prostu sieć rur. Dobra, ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.